Energia piorunów. Podczas uderzenia pioruna wyzwalana jest bardzo duża energia. Niektórzy nawet uważają, że jest to idealne źródło naturalnej energii, ale czy tak jest w rzeczywistości? Zastanówmy się. Każdego roku w atmosferze ziemskiej dochodzi do powstawania burz, w których z kolei powstaje około 3 miliardy piorunów. Oznacza to, że statystycznie w każdej sekundzie dochodzi do około 100 wyładowań atmosferycznych. W każdej chwili na Ziemi szaleje 2000 burz. Wewnątrz każdej burzowej chmury działają potężne siły. To one odpowiedzialne są za jedne z najbardziej niebezpiecznych naturalnych zdarzeń na Ziemi – błyskawice. Każdego dnia dochodzi do około 10 milionów wyładowań atmosferycznych. Ponad 2 miliony z nich dosięga Ziemi. Każdy z nich kilometrami przecina niebo. Każdy z nich jest gorętszy niż powierzchnia Słońca. Niektóre pioruny uderzają wprost z jasnego nieba. Wynika to ze skomplikowanej, wciąż niezbadanej natury piorunów. 13 października 2001 roku podczas burzy nad amerykańskim miastem Dallas zaobserwowano błyskawicę o długości aż 190 km. Przeszło czterokrotnie przewyższała ona średnicę chmury burzowej, z której się zrodziła. Wyładowanie niesie ze sobą prąd o napięciu do 100 milionów voltów i do 50 tysięcy amperów, ale zdarzają się i wyładowania przekraczające 150 tysięcy amperów. W czasie uderzenia pioruna całkowita energia osiąga ponad 500 megajouli. Taka ilość energii wystarczyłaby, aby żarówka o mocy 100 watów świeciła się bez przerwy przez 2 miesiące. Odpowiada to energii wybuchu 122 kg trotylu. Przeciętne gospodarstwo domowe zużywa 41 miliardów dżuli energii rocznie, co oznacza, że do zasilenia domów prąd elektryczny wymagana jest energia 8 piorunów. W Polsce jest około 14 milionów gospodarstw domowych, co daje roczne zapotrzebowanie ponad 556 miliardów dżuli. Przy założeniu, że średnio na 1 km² powierzchni Polski przypadają dwa uderzenia rocznie, to na całym obszarze Polski mamy ich 625 358 w ciągu roku. Jeśli więc bylibyśmy w stanie przechwycić energię ze wszystkich uderzeń piorunów, to moglibyśmy teoretycznie zasilić energią elektryczną niespełna 6% gospodarstw domowych w Polsce.
Należy przy tym zauważyć, że energia rzędu 5 miliardów dżuli zawarta w błyskawicy jest uwalniana w ciągu zaledwie ułamka sekundy w postaci ciepła, dźwięku i energii elektrycznej. W celu przekształcenia tej energii w użyteczną energię elektryczną i magazynowanie jej niezbędne jest użycie gigantycznych kondensatorów i baterii zdolnych do natychmiastowego naładowania się, a następnie powolnego i stopniowego uwalniania energii, gdy jest potrzebna. Kolejnym problemem jest potencjał niestabilności dostaw energii elektrycznej z piorunów. Wyładowania atmosferyczne są nieprzewidywalne. Nie ma sposobu, aby przewidzieć dokładnie, gdzie i kiedy piorun uderzy, więc byłoby trudno znaleźć odpowiednie miejsce do przeprowadzenia całego procesu. Podstawowa analiza wykazała, że przedsięwzięcie to jest nieopłacalne. Fizyka przechwytywania i magazynowania energii jest zbyt skomplikowana. Energia z błyskawicy jest tak potężna, że mogłaby doprowadzić do przeciążenia najbardziej wyszukanych wysokiej wydajności systemów, a co za tym idzie filozofia budowy i instalacji takich systemów nie ma sensownego uzasadnienia, jeśli miałaby ona przechwytywać energię z zaledwie kilku uderzeń pioruna w ciągu roku. Również faktyczna wartość energii nie jest tak duża, jak mogłoby się wydawać na początku. Ponad 99% energii pioruna rozpraszana jest po drodze, do Ziemi dociera niespełna 1% tej energii. Może więc lepiej skupić się na wykorzystaniu energii burzy w inny, bardziej efektywny sposób. Dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu i zachęcam do oglądania kolejnych. Jeśli jesteś ciekawy świata wokół nas, subskrybuj mój kanał i zostaw swój ślad pod filmem. Napisz też w komentarzu, o czym chciałbyś się dowiedzieć.